Patrzcie się, jaka tu pogoda. Kawałeczek zjechałem z Gubałówki w stronę Kościeliska i w ogóle nie pada. W ogóle. Teraz Giewont trochę w chmury zachodzi. Ale całkiem inna sytuacja. No i nie pada, słuchajcie, nie pada. Jesteśmy pod Szymoszkową. Idę zobaczyć, czy jakieś ceny biletów się zmieniły, czy jest coś taniej. Zatrzymałem się tutaj na chwileczkę. Myślałem, kurde, że będzie padać, powiem wam. Zawi- zawiedziony jestem na tej pogodzie. Dzisiaj zawiodłem się. Miałem już nie nagrywać dziś, że ten krótki vlog będzie, bo miałem pracę, ale rozwaliło mi robotę niestety przez ten deszcz. Ale myślę co? Myślę se. E, podejdę tutaj na, na Szymoszkową zobaczyć. Pusto. Powiem, że jeszcze grzmiało dość chwilę, jak zjechałem z tej Gubałówki dziś. Szymoszkowa chodzi. Remontują taras widokowy. Malują tą, tą konstrukcję. trzydzieści złotych w dwie strony.
Od pierwszego września jest ten low season, czyli dwadzieścia pięć. trzydzieści jest w sezonie. Teraz dwadzieścia pięć, także cena spoko, no nie? pięć złotych taniej, zawsze to coś. Cztery osoby jadą, to dwie dychy taniej. Nawet jakby was złapał deszcz, to są te na tej kolejce. Są, jak się nazywa, te pokrywy takie z pleksji. I one chronią od deszczu. Ale se można jechać chyba z otwartymi, no nie? Bo podejrzewam, że to na nogi jest osobno. Tak, tak. To na nogi jest osobno. A pokrywy są osobno zamykane. Tu macie hotel Kasprowy. Takie widoczki dziś. Fajnie, fajnie powiem wam. Słuchajcie, skoro już tu jestem, to na koniec chciałem pozdrowić widzów wszystkich, których spotkałem. Ostatnie dni było ich dość dużo, powiem wam. Także na początku zacznę od widzów z Jastrzębia Zdrój, pozdrawiam was gorąco. Później Elbląg, pozdrawiam Elbląg. E, Poznań, pozdrawiam Poznań. Wszystkich imion, słuchajcie, nie pamiętam, bo to za dużo by tego było. No i tych, których nie zapamiętałem, to też pozdrawiam, ale dzisiaj jeszcze spotkałem widzów, z którymi długo rozmawialiśmy. Są to widzowie z Nowego Jorku. Także pozdrawiam was gorąco. Z?
Nowego Jorku. Witam wszystkich, pozdrowienia z Nowego Jorku.
Pozdrawiamy serdecznie ze Staten Island, naszego wujka.
I przyjeżdżacie często?
Witam.
Co roku.
Co roku się staramy przyjeżdżać. Co roku staramy się przyjeżdżać, zawsze do Zakopanego. Na rok.
Góry są piękne.
Tak, tak.
No to musimy odwiedzić Nowy Jork.
Zapraszamy. Zakopane jest the best. O, też zapraszamy do siebie.
I Chrisa. No.
Tak. <laughs> Pozdrawiamy.
Nie spodziewałem się, że ktoś przyjedzie ze Stanów i się spotkamy i że, że ogląda vlogi i tak dalej. Także słuchajcie, kochani.
Wszystkich pozdrawiam, nawet jak mnie spotkacie, a, a nie wiem, e, wstydzicie się podejść czy porozmawiać, to słuchajcie, was też pozdrawiam, no nie? Przyjeżdżajcie do Zakopanego, korzystajcie z piękna gór, bo to wszystko jest dla was tutaj, czeka na was, góry czekają. Myślę, że dogram jeszcze kawałek tutaj Szymoszkowej. Zobaczę, ile osób jeździ tą koleją dzisiaj, a jest ich niezbyt dużo. Ceny są tutaj niższe, także polecam wam Szymaszkową, słuchajcie kochani. Napiszcie komentarz, skąd mnie oglądacie pod tym vlogiem, żebym wiedział. No także myślę, że pozdrowiłem wszystkich, a tych, co zapomniałem, no to pozdrawiam jeszcze raz. Oczywiście Kartuzy pozdrawiam, bo pan z Kartuz to już wiele razy mnie odwiedził, no i państwa z nadmorza, z Gdańska. Eee, co tam jeszcze było? Poczekajcie, Puck, o, także słuchajcie, no. W miarę możliwości, jak nagrywam filmiki, to będę, będę was, słuchajcie, kochani, pozdrawiał, bo, bo fajnie, że przyjeżdżacie w to Zakopane, fajnie, że możemy się spotkać i zamienić słowo i no ja wam życzę jak najlepszej pogody, jak przyjeżdżacie, żebyście byli zadowoleni. No dzisiaj patrzcie się, rano było mega pięknie, później przyszła chwilowa burza, no i teraz się z powrotem wypogodziło, także widzicie, ta pogoda w górach, tak jak wam już wiele razy na tych vlogach mówiłem, e, jest w kratkę i trzeba się z tym liczyć, że może być różnie. O, tutaj jest nawet szlak, można przejść e, pod hotel Kasprowy. E, wydeptana trawka. Tu ludzie chodzą sobie. Jak ktoś pewnie z Kasprowego, to sobie idzie na kolejkę. No ta kolejka Szymoszkowa też jest fajna, no nie? Też można się fajnie przejechać. Przede wszystkim widokowo jest pięknie, bo ona pomału jedzie i ten widok na Giewont jest naprawdę stąd petarda, no nie? Że widać go fajnie i, i ten wyjazd kolejką jest, podejrzewam, dwa, trzy razy dłuższy niż tą na Gubałówkę, co jedzie P K L. P K L <clears throat> szybko jedzie trzy i pół minuty, także tam raczej jakichś fajnych widoków nie będziecie mieć. A jeżeli chcecie fajne widoki, no to ta kolejka jest numer jeden, no bo ona jedzie dość chwilę, załóżmy te dziesięć minut, czy tam osiem i, i słuchajcie co, i możecie się nacieszyć tym widokiem, no nie? Tak jak wam teraz pokazuję. Widoczek jest mega, no nie?
Szymoszkowa jest taka, że tutaj jest cisza, spokój. Pod Gubałówką wiadomo, więcej się dzieje. A tutaj cisza, spokój. Można odpocząć. Wiadomo, że w zimie to wiecie, to jest oblężone, bo tutaj jeżdżą, już wam nagrywałem w zimie Szymoszkową. W tym roku we wakacje chyba też na początku nagrywałem, jak e, mówiłem o cenach kolejki. No ale teraz jest sezon niski, no to dwadzieścia pięć złotych to sztosik w obie strony. W obie strony myślę, że to jest dobra cena. Kurde, może bym się przejechał kiedy. Na pewno nie dziś, ale muszę się przejechać tą kolejką. Napiszcie, czy chcecie, żebym się przejechał kolejką. Czy wam nagrać to. Patrzcie się, jaka dzika róża już ma owoce. To znaczy się, że już jesień blisko na horyzoncie, jak już dzika róża ma takie owoce. Basen nieczynny. Wszystko teraz remonty i czekają chyba na sezon zimowy, no nie? No i tu pod Szymoszkową macie darmowy parking. Patrzcie się, ile miejsca. Można parkować samochód i jechać sobie bez myślenia o płaceniu parkingu. A stąd, stąd do Gubałówki macie po prostu rzut beretem. Ja myślę, że z półtora kilometra będzie, jakbyśmy tędy szli. Może nawet nie.
Patrzcie się, jakie tutaj ktoś ładne domki ma do wynajęcia. Też fajne, no nie? Z takim widokiem na Giewont. Super to wygląda. Tutaj ktoś zaczął budować, nie dokończył. Tak to jest, jak się czasami nie uda coś, no nie? To później stoi taka budowla niedokończona. Ale te domki ładne. O, tutaj nawet mają schodki, żeby sobie wyjść. Ale nie będę tam im chodził. Piszę, że teren prywatny. Tamte ładne też apartamenty. Polana Szymoszkowa, Ski Resort. Tu chyba będą gaz robić czy coś, bo pełno rur. Patrzcie się, coś będą działać. Sprzedaż apartamentów. Ciekawe, ile taki apartament kosztuje. Widzicie, ile parkingu tutaj za darmo? A ja idę tam się przejść. Droga prywatna pisze. Zakaz parkowania. A chciałem zobaczyć te apartamenty. Jak to wygląda. Szymoszkowa trzy. No ładnie, ładnie powiem wam. Ładne miejsce, a tu jest dojazd do tych domków. Powiem wam, że tu nigdy nie byłem. Ale patrzcie się, jakbyście kiedyś chcieli blisko Szymoszkowej, to tu macie Polana Szymoszkowa, Ski Resort, apartamenty. Tak? Brać? Patrzcie się, kochani, spotkałem widzów. Pomachajcie państwo. I tutaj państwo są na tych apartamentach. I skąd przyjechali? Z Poznania. No to pozdrawiałem dzisiaj Poznań, bo postanowiłem nagrać takiego vloga, że pozdrawiam widzów z różnych miejscowości, bo przez weekend dużo osób spotkałem.
Dobra, dziękuję bardzo. Także słuchajcie, tu są fajne apartamenty i warto przyjechać, jakbyście, jakbyście chcieli Państwo tutaj, ci, co z nimi rozmawiałem przed chwilą, to jeżdżą tutaj już długie lata i, i bardzo dobre ceny też tutaj mają, tak wam powiem. Około trzysta złotych doba, ale to w zależności od pewnie od apartamentu, tak wam powiem. Słuchajcie, no piękne widoki, piękne miejsce. Jakbyście szukali czegoś blisko centrum, blisko Zakopanego, to wam polecam. Polecam wam to miejsce, bo widoki są nieziemskie i jest blisko e, Gubałówki, e, niedaleko do centrum. Takie widoczki. No, ja już będę kończył powoli, ale myślę sobie, dzisiaj coś nagram też. No i tak wyszło, że nawet widzów tutaj spotkałem. <laughs> Słuchajcie. Także widzicie, trzeba iść za intuicją. Miałem przeczucie, żeby tam iść. Myślę, że zobaczę te apartamenty, bo tam ładnie było widać z góry. No i spotkałem widzów. Miło. Chyba gaz będą robić, bo to takie rury jak gazowe wyglądają. Także słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego vloga. Będziemy coś dla was nagrywać. Hejka.